Witam wszystkie raki w Waszym czytaniu na rok 2025. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i wcale nie musi z Wami rezonować. Bierzcie tylko to, co pasuje, a resztę zostawcie. I przechodzimy sobie od razu do Waszego rozkładu. Tak jak widać, karty są już wcześniej przeze mnie wylosowane. Ogólnie ten rok pokazuje się jako możliwość realizacji Waszych marzeń, celów. To, co sobie zamierzycie, to bardzo może udać Wam się zrealizować, tak? Tylko będzie trzeba, wiadomo, włożyć trochę swojej w pracę, bo to nie jest tak, że marzenia się same spełniają, ale marzenia się spełnia i będziecie mieli ku temu naprawdę super okazję, aby to uczynić. Ogólnie możecie też zmienić spojrzenie na swoje życie, na to, co Was otacza dookoła, na pewne problemy, bo Dagaz to jest takie otworzenie się i zobaczenie czegoś w zupełnie innym świetle. Tak jak do tej pory nie dostrzegaliście, mogliście nie dostrzegać, że tą daną sytuację można rozwiązać na wiele sposobów. Tak właśnie Dagaz daje Wam takie oświecenie i pokazanie, że patrzyłeś na drzwi, których nie widziałeś, tak? Bo byłeś tak gdzieś w tych niskich wibracjach osadzony, albo gdzieś tak w tej zawiści, nienawiści, złości również, że nie dostrzegałeś alternatywnej metody rozwiązania tego problemu. I właśnie Dagaz daje Wam takie możliwości. Ogólnie runa Dagaz to też jest runa transformacji, przemiany w Was, więc tutaj naprawdę możecie zupełnie się zmienić. Z energią, jaką wchodzicie, zwłaszcza tutaj w połączeniu z Laguz, Dagaz, to daje nam naprawdę bardzo głęboką transformację, która zaczyna się od wewnątrz, czyli bardzo możecie skupiać się na uleczaniu swoich jakichś traum z przeszłości, uwalnianiu emocji, pracy z wewnętrznym dzieckiem, pracy z blokadami, z podświadomością. Możecie wchodzić w głębokie stany medytacyjne i tam przepracowywać, dokopywać się najpierw do tych struktur, do tych programów, które zostały w Was wdrożone, zauważyć je i zacząć rozwiązywać i zamieniać innymi, takimi, które nie będą Was blokowały w życiu. Więc u Was naprawdę przepiękny czas może nastać. Przy czym praca z emocjami, z podświadomością nie jest łatwą pracą. Dlatego tutaj może być czasami trudno emocjonalnie, bo kiedy uwalniają się z nas emocje, one zazwyczaj uwalniają się lawinowo. Uwolnienie jednej emocji Przepracowanie jej daje drogę innym emocjom. I to jest taki proces, który nie trwa miesiąc, dwa, on nawet potrafi trwać i latami, tak? I w momencie, kiedy nam się wydaje, że już przepracowaliśmy wszystko, nagle dokopiemy się do sedna tej najbardziej skrytej emocji, która totalnie potrafi nas rozbić. Także tutaj też wskazane by było, żebyście gdzieś pracowali, jeżeli tylko zechcecie, z tą podświadomością, z tymi swoimi ukrytymi programami, w oparciu o wiedzę kogoś, kto się na tym zna, czyli po prostu pójść do jakiegoś specjalisty i po prostu być w tym procesie prowadzonym. Karty też mają takie przesłanie dla Was, dla tych osób, które chcą mieć dziecko. Jest na to w tym roku naprawdę bardzo duża szansa. Czy na poczęcie dziecka, czy na adopcję dziecka. Tutaj pokazuje się właśnie energia dziecka. To, co od Was odchodzi, to jeżeli mieliście jakieś sprawy dotyczące domu, rodu, rodziny, ogólnie jakieś tam sprawy toczące się w sądach, podziały majątków, czy walka o kredyty, czy na przykład, nie wiem, sprzedaż, kupno mieszkania Wam się nie udawało, to to już odchodzi jakby do przeszłości. Ten problem, ta sytuacja, ona z rokiem 2024 mija, Wy jakby znajdziecie rozwiązanie na tą sytuację i ona już Wam nie będzie zaprzątała głowy. Jaki cel możecie osiągnąć? Dojść do jakiejś równowagi i harmonii w życiu. Możecie nauczyć się takiego prowadzenia balansu, że nie tylko skupiam się na swojej rodzinie, nie tylko skupiam się na swojej pracy, nie tylko skupiam się na swoim rozwoju, ale umiem równoważyć czas na wszystkie te dziedziny, które są dla mnie ważne, tak, żeby żadna z nich nie cierpiała, bo to jest właśnie też bardzo ważne i istotne, żeby żyć w takiej harmonii i w równowadze. Gebo też mówi o miłości, więc te osoby, które poszukują kogoś do związku, do relacji, możecie taką osobę poznać, tak? Może to być gdzieś za sprawą załatwiania jakichś spraw urzędowych, może to być urzędnik, albo będzie to gdzieś właśnie przy waszym rozwoju duchowym, może na jakimś kursie, warsztacie, ewentualnie w jakimś dużym skupisku ludzi, tak tutaj karty pokazują. Osoby, które są w stałych związkach, możecie więcej miłości i czułości okazywać w sobie nawzajem i to by było też wskazane, żeby być właśnie takim człowiekiem, który potrafi kochać, tak? Ale to pokazywać, nie tylko mówić puste słowa, ale to pokazywać. Gebo mówi też o <clears throat> O miłości własnej, więc być może nauczycie się w końcu kochać siebie i uwolnicie te emocje, te blokady, które były gdzieś wdrożone w dzieciństwie, odrzucenie, różnego rodzaju rany, odrzucenia, porzucenia, niesprawiedliwości i tak dalej. Więc możecie to przepracowywać i nauczyć się kochać siebie, akceptować siebie takim, jakim jestem aktualnie, z moimi wadami, z moimi zaletami. Jeśli chodzi <clears throat> o wasz największy potencjał tego roku, to jest właśnie cykliczność. Będziecie bardzo zapracowani, podwiniecie rękawy i to, co sobie zamierzycie, będziecie o to walczyć, będziecie do tego dążyć swoją własną pracą. Jera też mówi o tym, że pewien cykl w waszym życiu może, <clears throat> przepraszam, że pewien cykl w waszym życiu może dobiec końca, ale rok 2024 jeszcze będzie wymagał od was uleczania, przyjrzenia się tym sytuacjom, które będą się przebijały, jakby stawienia temu czoła i uleczenia na bieżąco, uzdrowienia, rozwiązywania tych problemów, bo tutaj Laguz, nie wspomniałam o tym, ale to też jest runa silnie uleczająca, więc może będziecie tutaj skupiać się właśnie na oczyszczeniu nie tylko swojego ciała z toksyn, nie tylko swojej skóry, ale też właśnie tych swoich emocji, tego, co jest wewnątrz Was, tak? I <clears throat> dlaczego będziecie się uleczać? Dlatego, że jeszcze runa Jera będzie Wam wybijać pewne sytuacje, które wymagają rozwiązania, ale one są dość bolesne i po nich należy się oczyścić energetycznie. Więc tutaj naprawdę super czas na takie domknięcie jakiegoś ważnego dla Was cyklu, który da Wam możliwość pójścia w nowe i realizacji w życiu na takich zasadach, na jakich zawsze chcieliście, żeby ono w Waszym życiu było realizowane. Jeśli chodzi o miłość, to już tak pokrótce wspomniałam, że te osoby, które są samotne i poszukują, możecie takiego człowieka poznać i może to być osoba taka bardzo mądra, ale to jest mądrość życiowa, nie wyuczona z książek, tylko taka, inaczej może powiem, doświadczona przez los, <clears throat> która wyciągnęła wnioski z tych swoich doświadczeń i stała się człowiekiem bardzo takim mądrym życiowo. Może to być człowiek, który piastuje dosyć wysokie stanowiska, ewentualnie jakby taki trochę starszy od Was, tak? Bez względu, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna. Osoby, które są w stałych związkach, tutaj możecie też jakby podnosić swój związek jeszcze na wyższy poziom. Te osoby, które są w związku niesformalizowanym, pokazują się śluby, <clears throat> zaręczyny, tego typu właśnie sytuacje. Osoby, które są już w wieloletnim związku małżeńskim, mogą być nawet jakieś takie drobne uroczystości typu to się mówi, odmówienie ślubów. Ponownie możecie po prostu jakby odnowić, odnowienie przysięgi małżeńskiej albo jakaś taka rocznica ślubu z pompą, no coś taka celebracja, tak, waszego związku, waszej relacji, która też może też dojść do jakiegoś wydarzenia w waszym życiu, który bardziej jeszcze was zwiąże ze sobą, który wzmocni waszą relację. Może to dotyczyć na przykład dziecka, tak, czyli na przykład, nie wiem, pragnęliście potomka, ale do tej pory to wam nie było dane i tutaj jakby możliwość poczęcia jeszcze bardziej zacieśni wasze, jeszcze da wam więcej tego szczęścia, tak? No to jest dla nielicznych oczywiście. Jeśli chodzi o finanse, no tutaj ja bym uważała, bo będą duże wydatki, takie niespodziewane, nagłe wydatki i tutaj liczyłabym się z pieniędzmi w tym roku, bo możecie je mieć, ja nie twierdzę, że ich nie będzie, ale będą bardzo łatwo od Was odpływać, bo Isa to jest cięcie nagłe. Coś się zepsuje, będzie trzeba kupić, nie wiem, nowy samochód, nowy piec, będzie trzeba coś wyremontować w domu, będzie trzeba <clears throat> wydać nagle na coś. Także tutaj ja bym gdzieś na tą złotą godzinę odkładała pieniążki, żeby one były w razie co. I jeśli chodzi o samą pracę, to macie takie trochę jakby zawiśnięcie. W pracy nic się nie będzie za dużo działo, ani pozytywnego, ani negatywnego. Tak jak było do tej pory, tak będzie. Jeśli chodzi o jakby rozwój w pracy, to karty nie przewidują w tym roku, przynajmniej dla tej grupy osób, dla której są kładzone, nie przewidują właśnie żadnego rozwoju w pracy, po prostu jest takie zawiśnięcie. Chodzę do pracy, zarabiam i tak miesiąc w miesiąc, bez jakichś większych perspektyw zmian. <clears throat> Jako ogólną radę na ten rok macie być dobrym gospodarzem. I tutaj mamy fechu. Fechu to jest tak, po pierwsze, to są nowe możliwości, nowe ścieżki rozwoju, nowe szanse, więc czasami warto zaryzykować, nawet jeżeli wiecie, że Wam się nie uda, to zbieracie doświadczenia, łapiecie kontakty, więc zawsze warto ryzykować na tyle, na ile jesteście w stanie, na tyle, ile możecie sobie pozwolić, wykorzystywać nowe umiejętności w realizacji siebie, w próbowaniu, tak? Korzystać z różnych propozycji, ścieżek, zapisywać sobie swoje pomysły, które nawet na daną chwilę wydają Wam się głupie, to kiedyś w przyszłości możecie je zrealizować, tak? Bo fechu to jest naprawdę świetna inspiracja.
No i przede wszystkim być dobrym gospodarzem, czyli gospodarować swoim majątkiem, swoim bogactwem, który macie. Bogactwo to nie tylko pieniądze, to nie tylko wartości materialne, ale to również wasza wiedza, wasze umiejętności, wasze talenty. Być może, jeżeli macie jakieś umiejętności, na przykład pięknie rysujecie, warto jest gdzieś w tym kierunku też pójść, tak? Może rysować portrety na jakieś zamówienie, może tutaj <clears throat> swoją wewnętrzną, bogatą wyobraźnię przelewać na papier i to też może na przykład gdzieś tam się będzie sprzedawało, więc tutaj bądź dobrym gospodarzem, pomnażaj, nie przechowywuj tylko w spichrzu, ale naucz się gospodarować tak, żeby starczyło, tak, żeby zostało na później, tak, żeby jeszcze to gdzieś zainwestować. Co tutaj mamy? No, jesteście na ścieżce swojego rozwoju i więc będziecie nią kroczyć jak najbardziej. Czasami gdzieś będziecie mieli poczucie, że nie starcza Wam czasu na wszystko i tak jakby też uważajcie na takie zjadacze czasu, na przykład, nie wiem, oglądanie, robienie sobie maratonów filmowych, oglądanie seriali, przeglądanie non-stop Instagrama, jakichś filmików śmiesznych czy coś tego typu, bo to są zjadacze czasu, a potem nie wyrabiacie się ze wszystkim, tak? Takie poczucie, że czas przecieka Wam między palcami, więc oczywiście wszystko jest dla ludzi, ale w granicach rozsądku, tak? Czyli jeżeli macie jakieś naprawdę ważne rzeczy do zrobienia, to nie odkładajcie tego na później, tylko rozkładajcie swoje siły tak, aby to zrealizować. I jest czas na odpoczynek, ale jest też czas na pracę, więc tutaj trzeba to sobie wyważyć. No i mamy tu potwierdzenie, jakieś świętowanie, jakaś uroczystość tu, to co było, więc albo niektórzy rzeczywiście będą wyprawiali ślub, jakieś zaślubiny, albo będą jakieś tutaj pełne uroczystości związane w waszej relacji obchodzone, na przykład rocznicę ślubu, ale nie tylko, to mogą być też jakieś inne uroczystości. Duże skupienie na sobie, duże tutaj właśnie praca sama ze sobą, ze swoim cieniem, ze swoją podświadomością, tak jak powiedziałam. Osoby, które poszukują kogoś do związku, do relacji, są pokazane randki, spotkania, więc ta miłość będzie, flirtowanie będzie, ale również osoby, które są w stałych związkach, <clears throat> też dobrze by było, gdybyście sobie takie randki zaczęli wprowadzać, żeby tej rutyny już tak nie było dużo, tak? No i mamy też kamerę, czyli z jednej strony jest jakby powracanie do przeszłości, Ja bym Wam tutaj sugerowała, żebyście nie rozdrapywali przeszłości, tylko jeżeli chcecie, to raz wrócić tam, wyciągnąć z niej wnioski i już zamknąć ten rozdział, po to, żebyście mogli stworzyć sobie nowe wspomnienia z nowej przyszłości, tak? I podzielimy sobie teraz <clears throat> rok 2025 na 4 kwartały. I zobaczmy sobie, jakie najważniejsze informacje dla Was chcą być przedstawione. Pierwszy kwartał. Pierwszy kwartał jeszcze jakby będzie dotyczył tej sytuacji z domu, tak? Czyli to, co odchodzi do Waszej przeszłości, to jest jakieś uzdrawianie rzeczy rodzinnych, rodowych, może być tutaj kupno-sprzedaż domu, czyli to wszystko, co będzie wiązało się z rodziną, z domem, jeżeli macie jakieś takie sprawy, w którym jesteście zaangażowani, jakieś rozwody na przykład Waszych bliskich, czy też Wasze, tak, chociaż ja tutaj nie mam takiej sytuacji, no ale może też tak być dla niektórych z Was. Kupno, sprzedaż domu, podziały majątków, testamenty, to jeszcze w pierwszym kwartale to się zamknie, tak? Tak już całkowicie się zamknie, dojdzie do jakiejś finalizacji, do uzdrowienia, do wyjaśnienia, do kompromisu, do załatwienia tej sprawy urzędowo. Także to wszystko się pozamyka ładnie, pięknie w pierwszym kwartale. Drugi kwartał, okej, odwrotnie trzymam karty. Drugi kwartał przynosi Wam energię pewnych sytuacji, które będą wymagały oczyszczenia, uzdrowienia. Czyli drugi kwartał może być właśnie tym czasem, w którym pewne wydarzenia będą się działy po to, abyście Wy mogli coś przepracować. Tutaj też są różnego rodzaju szanse, które są dawane raz w życiu nawet czasami, tak? Więc warto jest być uważnym i wykorzystywać te szanse i możliwości, nie bać się, tylko próbować. Nawet jeżeli coś nie wyjdzie, to po prostu trudno, tak? Macie jakieś doświadczenie. Macie duże wsparcie sił wyższych. Tutaj też może być coś ważne dziecko, jeżeli posiadacie dzieci, więc tutaj zwróćcie szczególną uwagę na wasze dzieci, na ich zachowanie, na ich potrzeby, bo tu może być coś nie tak z dzieckiem. Znaczy, na przykład może mieć jakieś, nie wiem, problemy w socjalizacji, w szkole, z nauką, więc warto by było, jeżeli takie symptomy zauważycie, warto by było zwrócić szczególną uwagę na dziecko. Ale karty też pokazują, że to jest świetny czas na działania takie, nazwijmy je magiczne, czyli oczyszczanie energii, może jakieś tutaj manifestowanie, większe medytacje, tak, przyciąganie tego, co chcecie w swoim życiu, pomnożyć poprzez zasilanie to energią.
Mogą być też jakieś podróże dalekie, dalsze podróże, tak? Takie nieoczekiwane, jakieś, nie wiem, last minute na przykład fajne wyczaicie i postanowicie gdzieś właśnie wyjechać. Trzeci kwartał przyniesie Wam zmiany. Zmiany i to będą zmiany, bardzo duże zmiany na różnych płaszczyznach, tak? Bo mamy Rajd, mamy Kenaz, mamy runę pustą. Wy już jesteście otwarci na te zmiany, Wy je przyjmiecie. Czego one dotyczą, nie mam pojęcia, bo przyszła nam runa pusta, ona mówi wszystko i nic, więc tutaj może się wydarzyć bardzo wiele. Ja myślę, że jeżeli Wy nauczycie się uzdrawiać na bieżąco, stawiać czoła sytuacjom takimi, jakimi są, rozwiązywać swoje problemy na bieżąco i być otwartym na te zmiany, które los Wam zsyła, to możecie tą runę pustą zapisać wszystkim, czym tylko chcecie, tak? Samymi pozytywnymi rzeczami. Natomiast jeżeli będziecie przeciwni tym zmianom, będziecie po prostu stawać okoniem, tak, do tych zmian, no to tutaj może być trudniej, tak? Więc trzeci kwartał też daje Wam możliwości na realizację swoich umiejętności. Jeżeli macie jakieś takie talenty artystyczne bardziej, bo Kenaz to jest właśnie talenty artystyczne, to też jak najbardziej <clears throat> to może mieć swój wydźwięk gdzieś w finansach na przykład. No i tutaj też, moi drodzy, jeszcze taka jedna ciekawostka, może do nikogo, ale to powiem. Te osoby, które gdzieś tam postanowiły sobie wejść w romans, uwaga w trzecim kwartale, bo może dojść do poczęcia dziecka, które może całkowicie odmienić Wasz los. Więc tutaj uważałabym, jeżeli chcecie zachować swoje małżeństwo i romans był tylko przelotny, no to szczególnie zwróćcie uwagę na ten trzeci kwartał i uważajcie, bo możecie powołać dziecko, które całkowicie zmieni waszych bliskich życie, więc tutaj uwaga na takie przesłanie. I ostatni kwartał. Mamy ostatni kwartał, przynosi bardzo piękną zapłatę za to, co do tej pory udało Wam się zrobić w życiu, za to, co właśnie nad czym pracowaliście. Przepięknie, tutaj <clears throat> są nowe ścieżki rozwoju, nowe możliwości. Tutaj jest energia sukcesu, bycia zwycięzcą i zbieranie żniw z tego, co zostało zasiane. Także to od Was zależy, jakie te żniwa będą, czy one będą obfite w plon, czy one będą w nieurodzaju. Od tego, jak będziecie pracować przez cały ten 2025 rok, taka zapłata przyjdzie w ostatnim kwartale tego roku. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!